Tradycyjne akumulatory litowo-jonowe mogą wkrótce odejść w zapomnienie w świecie pojazdów elektrycznych. Prezes Toyoty właśnie zrewolucjonizował rynek, ogłaszając przełomowe wydarzenie. To zupełnie nowy akumulator ze stałym elektrolitem, który może przejechać do tysiąca kilometrów i naładować się w zaledwie dziesięć minut. W przeciwieństwie do starych akumulatorów litowo-jonowych, które nie radzą sobie w trudnych warunkach pogodowych i drogowych, najnowszy przełom Toyoty sprawdza się w każdym klimacie i terenie, oferując poziom niezawodności i wydajności, o jakim tylko marzyliśmy. Teraz pojawia się więc pytanie, czy Tesla i jej rozbudowane ogniwa cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt utrzymają się na szczycie, a może Toyota zmieni zasady gry na dobre? Przyjrzyjmy się bliżej. Zanim zagłębimy się w przełomową technologię akumulatorów Toyoty, przyjrzyjmy się obecnej pozycji firmy na rynku pojazdów elektrycznych. Toyota, niegdyś znana jako król samochodów benzynowych i wysokoprężnych, robi teraz furorę w świecie samochodów elektrycznych. Tak to ta sama Toyota, która zapoczątkowała hybrydową rewolucję modelem Prius, teraz pędzi do przodu w wyścigu o pojazdy w pełni elektryczne. Tylko w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Toyota sprzedała na całym świecie około sto pięćdziesiąt zero pojazdów w pełni elektrycznych. To prawie cztery razy więcej niż w roku poprzednim. Chociaż firma od dawna koncentrowała się na technologii hybrydowej, teraz szybko zmienia kierunek i przechodzi na platformy w pełni elektryczne. Co więcej, Toyota nie tylko produkuje samochody elektryczne pod swoją główną marką, ale także poszerza horyzonty w segmencie luksusowych samochodów Lexus, wprowadzając luksusowe modele elektryczne takie jak Lexus R Z i U X trzysta E. Firma postawiła sobie za cel sprzedaż ponad jeden przecinek pięć miliona samochodów elektrycznych rocznie do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Aby to osiągnąć, podejmuje ambitne działania, tworząc dedykowane fabryki samochodów elektrycznych w Japonii, Stanach Zjednoczonych i Europie, rozwijając akumulatory półprzewodnikowe i budując zupełnie nową platformę pojazdów elektrycznych o nazwie B Z Beyond Zero. Toyota czyni również znaczące postępy w technologii akumulatorów. Podczas gdy jej wcześniejsze akumulatory pozostawały w tyle za niektórymi konkurentami, baterie litowe i ze stałym elektrolitem nowej generacji stają się jej głównymi atutami. Zespoły badawcze firmy zajmujące się akumulatorami działają obecnie w Japonii, Stanach Zjednoczonych i Niemczech. Toyota ogłosiła nawet, że planuje rozpocząć masową produkcję baterii ze stałym elektrolitem do dwa tysiące dwudziestego siódmego lub dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. To, co czyni drogę Toyoty do pojazdów elektrycznych tak fascynującą, to jej długofalowe podejście. Podczas gdy niektórzy producenci samochodów zwalniają tempo lub wycofują się z rynku pojazdów elektrycznych, Toyota po cichu nabierała rozpędu i teraz przygotowuje się do wywarcia ogromnego wpływu zarówno dzięki swojej technologii, jak i globalnej skali. Czym jest bateria ze stałym elektrolitem?
W dobie wszechobecnych pojazdów elektrycznych jest jedno określenie, które prawdopodobnie często słyszałeś: bateria ze stałym elektrolitem. Ale czym ona właściwie jest i dlaczego wszyscy są nią tak podekscytowani? Wyjaśnijmy to w najprostszy możliwy sposób. Większość pojazdów elektrycznych na drogach korzysta obecnie z akumulatorów litowo-jonowych. Akumulatory te są dostępne od lat i znajdują zastosowanie we wszystkim od telefonów i laptopów po hulajnogi elektryczne i samochody. Jest jednak z nimi jeden poważny problem. Są dość delikatne w środku. Dlaczego? Ponieważ wykorzystują ciekły elektrolit. To płyn wewnątrz akumulatora, który pomaga jonom litu przemieszczać się z jednej elektrody do drugiej. A oto haczyk. Gdy ten płyn stanie się zbyt gorący, wycieknie lub znajdzie się pod wysokim ciśnieniem, może to doprowadzić do poważnych problemów. Akumulator może eksplodować, zapalić się lub ulec uszkodzeniu. Prawdopodobnie widziałeś w wiadomościach historię o eksplozji akumulatora samochodu elektrycznego lub zapaleniu się telefonu podczas ładowania. W większości tych przypadków winne są akumulatory ciekłe. Właśnie tutaj baterie ze stałym elektrolitem pojawiają się jako bezpieczniejsza i inteligentniejsza alternatywa. W tym nowym typie akumulatora ciekły elektrolit został zastąpiony materiałem stałym. Oznacza to, że zamiast cieczy do przemieszczania jonów zastosowano coś stałego, na przykład specjalną ceramikę polimer lub substancję przypominającą szkło. Jaka jest jego zaleta? Pierwszą i największą zaletą jest bezpieczeństwo. Ryzyko pożaru lub wybuchu w akumulatorze ze stałym elektrolitem jest praktycznie wyeliminowane, ponieważ nie zawiera on cieczy. Nie ma wycieków, reakcja nie rozprzestrzenia się szybko, a akumulator jest odporny na wysokie temperatury. Oznacza to, że jest on uważany za całkowicie odporny na wybuch i ultrabezpieczny. Drugą dużą zaletą jest gęstość energii akumulatora. Oznacza to, jak daleko akumulator może przejechać na jednym ładowaniu. Akumulatory ze stałym elektrolitem lepiej magazynują energię, co oznacza, że samochód może przejechać ponad tysiąc sześćset kilometrów na jednym ładowaniu, zamiast czterysta do pięciuset kilometrów. Czas ładowania również jest bardzo krótki. Nowe akumulatory ze stałym elektrolitem można w pełni naładować w dziesięć do piętnastu minut. Trzecią zaletą jest żywotność baterii. Zazwyczaj akumulatory litowo-jonowe zaczynają słabnąć po tysiąc do tysiąca pięciuset cyklach ładowania, ale akumulatory ze stałym elektrolitem solid state mogą wytrzymać tysiące cykli bez utraty wydajności. Oznacza to, że pojazd elektryczny wyposażony w akumulator ze stałym elektrolitem będzie działał latami bez konieczności wymiany.
Czwarta zaleta – przyjazność dla środowiska. Baterie te są trwalsze, recykling jest łatwy, a materiały użyte do ich produkcji są uważane za bardziej zrównoważone w dzisiejszych czasach. Nasuwa się pytanie, gdzie tkwi problem i dlaczego jeszcze nie są one wszędzie instalowane. W rzeczywistości produkcja baterii półprzewodnikowych jest obecnie bardzo kosztowna i nieco trudna technicznie. Ich proces produkcyjny jest nowy. Wymagane są specjalne materiały, a ich produkcja w dużych ilościach wciąż stanowi wyzwanie dla firm. Jednak duże firmy takie jak Toyota, Samsung i QuantumScape szybko nad tym pracują. Toyota deklaruje, że do dwa tysiące dwudziestego siódmego dwa tysiące dwudziestego ósmego roku wprowadzi na rynek takie baterie, które zapewnią zasięg tysiąc mil i będą w pełni naładowane w dziesięć minut. Jeśli to się stanie, w branży pojazdów elektrycznych nastąpi nowa rewolucja. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego firma taka jak Tesla nie przechodzi na technologię półprzewodnikową. Właściwie sam Elon Musk powiedział, że technologia półprzewodnikowa to bardzo złożona technologia. Obecnie jego zespół koncentruje się na ogniwach cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt. Jednak odkąd Toyota i inne firmy przyspieszyły pracę nad ogniwami półprzewodnikowymi, presja na Teslę również wzrosła. Jeśli chodzi o samochody elektryczne, pierwsze pytanie, które nasuwa się na myśl, brzmi: jak mocna jest bateria, jak daleko zasili, jak szybko się ładuje i co najważniejsze, ile lat wytrzyma, aby odpowiedzieć na wszystkie te pytania. Tesla wprowadziła baterię cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt kilka lat temu, co uznano za duży krok w technologii akumulatorów do pojazdów elektrycznych. Nazwa cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt pochodzi od średnicy tego ogniwa wynoszącej czterdzieści sześć milimetrów i długości osiemdziesiąt milimetrów. Akumulator ten był większy niż poprzednio i zapewniał większą moc, a Tesla twierdziła, że dzięki temu zwiększy się zasięg pojazdu, a koszty produkcji zostaną obniżone. Zastosowano technologię zwaną Tabless Design, która przyspiesza przepływ prądu i generuje mniej ciepła. Tesla zaczęła powoli wdrażać te technologie w swoich pojazdach, takich jak Cybertruck i Model Y. Jednak teraz, gdy Toyota wprowadza akumulator ze stałym elektrolitem, technologia Tesli cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt wydaje się być przestarzała. Cała branża pojazdów elektrycznych jest zaskoczona akumulatorem ze stałym elektrolitem Toyoty, ponieważ jego zasięg wynosi około tysiąc mil, tysiąc sześćset kilometrów, a czas ładowania wynosi zaledwie dziesięć minut. Oznacza to, że na jednym ładowaniu można przejechać z Delhi do Bombaju, a nawet nieco dalej. I to bez zatrzymywania się i konieczności ciągłego ładowania. Z drugiej strony, bateria Tesli cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt nadal zapewnia zasięg około sześćset do siedmiuset kilometrów, a ładowanie zajmuje od dwudziestu pięciu do trzydziestu minut. I to za pomocą szybkiej ładowarki. Najbardziej wyjątkową cechą akumulatora ze stałym elektrolitem jest to, że nie zawiera on ciekłego elektrolitu, dzięki czemu nie dochodzi do takich zdarzeń jak pożar czy przegrzanie.
Tesla cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt nadal wykorzystuje ciekły elektrolit, co nie eliminuje całkowicie zagrożenia dla bezpieczeństwa. Mówiąc o żywotności akumulatora, akumulator ze stałym elektrolitem Toyoty nie wykazuje spadku wydajności nawet po tysiącach cykli ładowania, podczas gdy wydajność akumulatorów cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt z czasem zaczyna nieznacznie spadać. Poza tym akumulatory ze stałym elektrolitem zapewniają taką samą wydajność w każdych warunkach pogodowych, niezależnie od tego, czy jest to minus dwadzieścia stopni śniegu, czy pięćdziesiąt stopni upału. Z drugiej strony ogniwa cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt wymagają ochrony w bardzo zimnych lub bardzo gorących miejscach, co może wpłynąć na długoterminową wydajność akumulatora. W rzeczywistości akumulator cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt Tesli był jak na tamte czasy dość innowacyjny. Ale teraz, gdy marki takie jak Toyota zmierzają do praktycznego sukcesu w technologii półprzewodnikowej, może to być sygnał ostrzegawczy dla Tesli. Sam Elon Musk uważał technologię półprzewodnikową za bardzo trudną i złożoną, dlatego do tej pory nie poświęcał jej zbyt wiele uwagi. Jeśli jednak do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku Toyota wprowadzi swoją baterię półprzewodnikową do masowej produkcji i będzie sprzedawać pojazdy w tej samej cenie co dzisiejsze samochody elektryczne, technologia Tesli zostanie uznana za przestarzałą. Na dzień dzisiejszy bateria Toyoty wydaje się być lepsza od Tesli cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt pod każdym względem: zasięgiem, szybkością ładowania, bezpieczeństwem, trwałością i wydajnością. W takiej sytuacji największym pytaniem jest, czy Tesla nie zostanie w tyle. Rynek pojazdów elektrycznych dynamicznie się zmienia i aby na nim przetrwać, konieczna jest nie tylko nazwa czy marka, ale także ciągłe unowocześnianie technologii. Jeśli Tesla nie wprowadzi na czas żadnej innowacji w dziedzinie baterii, firmy takie jak Toyota oferujące baterie ze stałym elektrolitem mogą ją wyprzedzić. Teraz ciekawe będzie, jakie kroki podejmie Elon Musk. Czy zacznie pracować nad bateriami ze stałym elektrolitem, czy wprowadzi jakąś zupełnie nową technologię, która ponownie zmieni zasady gry. Ale jedno jest pewne w tym wyścigu baterii. Ten, kto pierwszy wprowadzi szybką, bezpieczną i tanią technologię, zostanie kolejnym królem świata pojazdów elektrycznych. To ogromna rewolucja w branży pojazdów elektrycznych. Przełomowy wpływ baterii ze stałym elektrolitem. Branża pojazdów elektrycznych przechodzi obecnie ogromną transformację, a sercem tej zmiany są akumulatory ze stałym elektrolitem. Technologia, która nie tylko ulepsza pojazdy elektryczne, ale ma całkowicie odmienić sposób funkcjonowania świata pojazdów elektrycznych. Do tej pory największym zmartwieniem w przypadku pojazdów elektrycznych była sieć ładowania. Ludzie często pytają, jak możemy odbywać długie podróże, skoro nie ma wszędzie stacji ładowania. Z tego powodu wiele osób unikało zakupu pojazdów elektrycznych. Jednak wraz z pojawieniem się akumulatorów ze stałym elektrolitem problem ten naturalnie zanika.
Najbardziej zadziwiającą cechą tych akumulatorów jest to, że można je w pełni naładować w zaledwie dziesięć do piętnastu minut. Po naładowaniu pojazd może przejechać tysiąc mil, tysiąc sześćset kilometrów. To około tysiąc sześćset kilometrów. Wyobraźcie sobie, skoro samochód może pokonać taki dystans na jednym ładowaniu, po co mielibyśmy budować stację ładowania co sto czy dwieście kilometrów? To znacznie odciąży rządy i firmy, które były pod presją budowy rozległej infrastruktury ładowania. Do tej pory producenci pojazdów elektrycznych nie mieli innego wyboru, jak skupić się na budowaniu sieci szybkiego ładowania, ponieważ ładowanie akumulatorów trwało zbyt długo lub nie wystarczało na długi czas. Jednak akumulatory ze stałym elektrolitem rozwiązują oba te problemy jednocześnie. Teraz jeśli ktoś zatrzyma się na stacji ładowania nawet na dziesięć minut, jego samochód może działać przez cały tydzień, a nie tylko jeden dzień. Oznacza to, że nie będziemy już potrzebować stacji ładowania w każdej okolicy czy zakątku. Wystarczy mniejsza, inteligentniejsza sieć. Dzięki temu infrastruktura pojazdów elektrycznych będzie tańsza, prostsza i jeszcze bardziej dostępna dla obszarów oddalonych i wiejskich. Kolejnym istotnym i kluczowym ulepszeniem, jakie przynoszą baterie ze stałym elektrolitem, jest bezpieczeństwo. Większość współczesnych pojazdów elektrycznych wykorzystuje akumulatory litowo-jonowe, które zawierają ciekły elektrolit. Ciecz ta może reagować negatywnie na zbyt wysokie temperatury uderzenia lub uszkodzenia, co może prowadzić do pożarów, a nawet wybuchów. Być może widziałeś wiadomości o skuterach elektrycznych lub samochodach, które się zapaliły. Ta obawa była głównym powodem, dla którego wiele osób wciąż wahało się przed zakupem pojazdów elektrycznych. Jednak dzięki bateriom ze stałym elektrolitem to ryzyko jest praktycznie wyeliminowane. Zamiast cieczy wykorzystują specjalny stały materiał, który jest odporny na ciepło i pomaga kontrolować reakcje chemiczne. Oznacza to, że pojazdy elektryczne staną się o wiele bezpieczniejsze niż kiedykolwiek. Nie tylko zwykli nabywcy poczują się pewniej, ale firmy ubezpieczeniowe, organy regulacyjne i branża transportowa będą bardziej otwarte na pojazdy elektryczne. Od straży pożarnej po służby bezpieczeństwa ruchu drogowego wszyscy będą mieli mniej obaw dotyczących bezpieczeństwa pojazdów elektrycznych. Co więcej, akumulatory półprzewodnikowe są mniejsze i lżejsze, co pomaga zmniejszyć całkowitą masę pojazdu i poprawia zarówno wydajność, jak i efektywność energetyczną. Jasne jest więc, że akumulatory półprzewodnikowe to nie tylko kolejna modernizacja. Ma potencjał, by stać się fundamentem świata pojazdów elektrycznych. Z jednej strony zmniejsza zapotrzebowanie na gęste sieci ładowania. Z drugiej strony pomaga lepiej zarządzać zużyciem energii, ponieważ pojazdy ładują się bardzo szybko. Eliminuje również ryzyko pożarów i sprawia, że ludzie jeszcze bardziej ufają pojazdom elektrycznym. Wraz z rozwojem tej technologii będziemy świadkami zupełnie nowego rozdziału w historii pojazdów elektrycznych. Zmiany, która zmieni nie tylko nasze drogi, ale także nasz sposób myślenia i wyobrażenia o przyszłości. Baterie ze stałym elektrolitem to nie tylko innowacja technologiczna. To kolejny wielki krok w historii pojazdów elektrycznych.
A ta przyszłość jest już tuż za rogiem. Wkrótce wszyscy będziemy mogli doświadczyć tej potężnej zmiany na własnej skórze. Przygotowania Toyoty. Kiedy ta bateria pojawi się na rynku. Bateria ze stałym elektrolitem, o której Toyota mówi dziś w mediach, to nie mało istotna technologia, ale swego rodzaju rewolucja dla branży pojazdów elektrycznych. Teraz pojawia się pytanie, kiedy ta bateria pojawi się w samochodach zwykłych ludzi? Z przyjemnością informujemy, że sama Toyota ogłosiła, że przygotowuje się do wprowadzenia tej baterii ze stałym elektrolitem na rynek w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym lub dwa tysiące dwudziestym ósmym. To znaczy, że niedługo zobaczymy na drogach samochody elektryczne, które ładują się w dziesięć minut i mogą przejechać tysiąc mil, tysiąc sześćset kilometrów. Obecnie bateria ta znajduje się w fazie prototypu, a Toyota przygotowuje infrastrukturę na całym świecie do jej produkcji na dużą skalę. W rzeczywistości produkcja baterii ze stałym elektrolitem znacznie różni się od obecnych baterii litowo-jonowych. Wymaga to zatem zupełnie nowej fabryki, nowych robotów i zaawansowanych technologicznie procesów produkcyjnych. Z tego powodu Toyota przekształca swoje zakłady w obiekty w stylu gigafabryk. Tak jak Tesla stworzyła swoje ogromne zakłady gigaprasy i produkcji ogniw akumulatorowych, firma buduje specjalne fabryki akumulatorów w Japonii, Ameryce i Europie, które będą produkować wyłącznie baterie ze stałym elektrolitem. Materiały, maszyny i automatyka w nich zastosowane będą nowe i zaawansowane. Jeśli chodzi o pojazdy, w których Toyota zastosuje ten akumulator jako pierwszy. Strategia firmy zakłada, że zacznie od segmentu premium. Oznacza to, że akumulator ze stałym elektrolitem będzie można najpierw zobaczyć w luksusowych samochodach elektrycznych, takich jak Lexus, aby firma mogła przetestować tę technologię w niewielkich ilościach i zebrać dane z rzeczywistych warunków. Następnie wraz ze spadkiem kosztów produkcji i wzmocnieniem systemu Toyota zacznie go instalować również w serii B Z, czyli samochodach elektrycznych o masie przekraczającej zero. Dzięki temu ten wydajny akumulator znajdzie zastosowanie również w pojazdach klasy średniej, co będzie dużym atutem dla przeciętnego klienta. Celem Toyoty jest nie tylko stworzenie samochodu elektrycznego klasy premium, ale także samochodu elektrycznego, który będzie konkurował z pojazdami benzynowymi i wysokoprężnymi pod każdym względem: zasięgiem, czasem ładowania, bezpieczeństwem i niezawodnością. Strategia firmy jest bardzo jasna. Najpierw przetestować technologię w pojazdach z wyższej półki, a następnie wprowadzić ją na szeroką skalę i dotrzeć do każdego klienta. W ramach tej misji Toyota zainwestowała ponad trzynaście miliardów dolarów, co obejmuje badania nad akumulatorami, budowę fabryk i rozwój łańcucha dostaw. Inżynierowie firmy twierdzą, że dzięki szybkiemu postępowi w produkcji baterii ze stałym elektrolitem solid state oczekuje się, że do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku ich koszt również spadnie i będzie równy lub tańszy niż baterie litowo-jonowe. Jeśli tak się stanie, okaże się to przełomem dla rynku pojazdów elektrycznych.
Toyota zadeklarowała również, że nie jest zależna od żadnego kraju ani zespołu badawczego w zakresie baterii. Poza Japonią jej zespoły specjalne pracują również w Ameryce i Niemczech, gdzie pracują nad zwiększeniem trwałości, obniżeniem kosztów i przyspieszeniem działania baterii ze stałym elektrolitem. Firma koncentruje się nie tylko na produkcji baterii, ale także na tworzeniu kompletnego ekosystemu pojazdów elektrycznych obejmującego wszystko, od akumulatora przez system ładowania i silnik po sterowanie elektroniczne. Teraz, gdy trwają tak intensywne przygotowania, nie będzie błędem stwierdzenie, że Toyota nie tylko produkuje pojazdy elektryczne, ale kształtuje ich przyszłość. A kiedy pierwszy seryjny model Toyoty z baterią ze stałym elektrolitem trafi na drogi w dwa tysiące dwudziestym siódmym lub dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, nie będzie to po prostu nowy samochód. Będzie to dowód na to, że świat osiągnął już punkt rozwoju technologii pojazdów elektrycznych, w którym silniki benzynowe i wysokoprężne nie mają przyszłości. Tego dnia stanie się również jasne, że przetrwają tylko te firmy, które potrafią w porę zrozumieć innowacje. Toyota bierze udział w tym wyścigu z pełnym przygotowaniem. Gdy tylko pojawiły się wieści o baterii ze stałym elektrolitem Toyoty, uwaga natychmiast skupiła się na Tesli. Bo teraz nie chodzi już tylko o nową technologię, ale o przyszłość imperium pojazdów elektrycznych Elona Muska, które zbudował przez lata nieustannej innowacji. Największa dotychczasowa przewaga Tesli, imponujący zasięg, szybkie ładowanie i najnowocześniejsza technologia akumulatorów jest obecnie poddawana wnikliwej analizie. Wprowadzenie akumulatorów ze stałym elektrolitem może przynieść zmiany, które bezpośrednio wpłyną na wartość rynkową Tesli, zaufanie publiczne i cały model biznesowy. Tesla od dawna jest postrzegana jako najbardziej innowacyjna firma samochodowa na świecie. Ale jeśli innemu graczowi uda się wprowadzić lepszą technologię, może to zachwiać zaufaniem inwestorów. I to właśnie to zaufanie napędza gwałtowny wzrost wartości akcji Tesli. Jeśli to przekonanie osłabnie, spadek wartości rynkowej może być nieunikniony. Jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi informacjami o przełomowych technologiach i pojazdach elektrycznych, nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować kanału już teraz. Dzięki temu zawsze będziesz na bieżąco z przyszłością. Dziękujemy.